Cześć, z tej strony Mike. Sobota i na warsztacie waluta ReddCoin. Waluta dla społeczności, na prośbę jednego z widzów. Bierzemy się za ten projekt. Co w tym filmie? Co to jest ReddCoin? Na czym polega ten pomysł? Analiza kursu, wydarzenia, czy warto inwestować, moja subiektywna ocena tego projektu i na końcu ocena końcowa w skali dziesięciopunktowej. Zaczynamy. Co to jest ReddCoin? To jest taki pomysł, w którym wymyślono, iż stworzy się walutę dla społeczności. Polega to na tym, że docelowo ma być taka nakładeczka, jak na przykład na Facebooku klikamy lajka, to ma być to na zasadzie kliknij i wyślij jakąś część dotacji dla twórcy. To może być rodzina, może być znajomy z Facebooka, może być to YouTuber, Twitter, Google plus, tego typu wszystkie te platformy. Także dosyć taki pomysł ciekawy. Powstała jako fork Litecoina. Jest to, tak co mówiłem, system mikrodotacji dla twórców społecznościowych. Algorytm Proof of Stake Velocity. On zachęca i do posiadania waluty, i do aktywności. Generalnie rzecz biorąc, tu gdzieś ja znalazłem na ich stronie taki kalkulator. Niech ja tylko to znajdę. O, tutaj jest, zobaczcie. Proof of Stake Velocity Calculator. Tu jest cały kod źródłowy oczywiście. Jeżeli mielibyśmy sto reddcoinów, to rocznie dostaniemy sześć reddcoinów, tygodniowo dziewiętnaście, sto dziewiętnaście tysięcznych, a dziennie dostaniemy siedemnaście, siedemnaście tysięcznych. Także tak to wygląda. Dodatkowo ten algorytm zachęca Was do tego, aby mieć odpalony portfel. To, co ja mam tutaj, to jest portfel. Jak widzicie, on oczywiście jest niesynchronizowany. Ja oczywiście na dysk, na dysk wrzucę synchronizowaną wersję i za to, że ten portfel będzie otwarty i będzie pracował nad bezpieczeństwem sieci, oni mam, mają Wam płacić te reddcoiny. Ile będą płacić, czy w ogóle, trudno mi powiedzieć, zobaczymy. To jest na takiej zasadzie, że wydobywacie blok. Jak wydobędziecie blok, to, to wtedy dostaniecie te, te monety. W obiegu było dwadzieścia siedem miliardów monet przy zakończeniu fazy Proof of Work, czyli ta faza była wcześniej zwykła Proof of Work, teraz jest Proof of Stake Velocity. Dodatkowo to, co napisałem, trzymanie otwartego portfela korzysta z C P U z szansą na wydobycie bloku i nagrodę. Blok jest co sześćdziesiąt sekund, a trzymanie monet, po, monet powoduje ich wzrost, także jest lekki system inflacyjny. Dodatkowo jest brak opłat transakcyjnych, jeśli chodzi o tego całego ReddCoina. Jeśli chodzi o sam o sam algorytm Proof of Stake Velocity, to jest oczywiście ich white paper. Ja go zalinkuję, to oni to jako white paper, właściwie bardziej algorytmu niż całej monety. Średnio mi się podoba, aczkolwiek no, podstawowe informacje są. Są technologia, tak, ochrona przed atakami pięćdziesiąt jeden procent i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś już to widziałem przy jakiejś walucie. Gdzieś już to było. Produkcy, produkcy, producenci układów A S I C. Także to jest ich white paper, tego głównego nie znalazłem. Tutaj co to jest reddcoin, bla bla bla, lead developer of reddcoin i tak dalej. Dalej idźmy. Może spójrzmy teraz na to, co się dzieje na Reddcoinie. Waluta jest warta niecałego centa, czyli zdecydowanie poniżej jednego dolara. Yy, wzrost cztery przecinek dwadzieścia pięć procent, dzienny wolumen dwa miliardy dolarów, dwa milio-, dwa miliony, przepraszam, dolarów, w obiegu dwadzieścia osiem miliardów, bilionów nawet, nie miliardów, przepraszam, no nie dobrze mówię, już głupoty gadam, z koło południa, dwadzieścia osiem miliardów z hakiem monet, dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści dwa miliony, miliony dolarów wartość rynkowa, także już bardziej odporny na, na te ataki, czy na pompy. Jak widać, jak widać, kurs tak wygląda. Weźmy kurs z ostatniego miesiąca, może lepiej z trzech miesięcy. Kurs sobie pulsuje, były górki, były dołki, to był szczyt, gdzieś tam on osiągnął już wartość prawie, e, to ciężko czasami trafić w ten kurs. O, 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 o tak, trzech centów. Teraz kurs jest w jakimś lekkim trendzie boczno, lekko wzrostowym, sześć, sześć tysięcznych dolara około. Zobaczmy sobie może cenę w Satoshi, żeby to było widać. Wyłączmy cenę w dolarach. Cena w Satoshi osiemdziesiąt Satoshi, siedemdziesiąt. Cena była tutaj nawet sto dziewięćdziesiąt dwa, a wcześniej był za dziewięć Satoshi. Także generalnie rzecz biorąc, taki lekki boczny trend, jeżeli weźmiemy sobie taki okres czasu, lekkie szpilki, ale jak widzicie, nie jest to duża, nie jest to duża cena, także można sobie tych reddcoinów kupić tysiąc sztuk, czy jeszcze więcej, przelać na portfel i trzymać, a może coś z tego będzie. Teraz tak, dalej, jeśli chodzi o wydarzenia, to jest ten portfel oczywiście, jak widzicie, on mi się cały czas synchronizuje. Jeszcze przetworzono trzysta czterdzieści dziewięć tysięcy bloków transakcji, trzydzieści tysięcy oczywiście tutaj jest, wyłapał tyle bloków, jestem trzy lata pięćdziesiąt jeden za tym. Jak tutaj zacznie się to naliczać, jak się zacznie naliczać, ja sobie chyba zaraz kupię, kupię sobie na Bittrexie tysiąc tych reddcoinów, bo tysiąc po osiemdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy satoshi. Kupię sobie zaraz tych reddcoinów, jak się portfel synchronizuje, przeleję i będę to sobie śledził. To nie jest duży, to nie jest duży kapitał, to właściwie za kraniki mogę tych reddcoinów kupić.
Ech, to jest tak śmieszna cena tego Reddcoina, że, że zobaczymy. A tak w ogóle z ciekawości zobaczymy mi Bittrex Reddcoin. Zobaczmy, ile na Bittrexie kosztuje ten Reddcoin. Tak z ciekawości. Już nie chce mi się logować. Zobaczymy, ile Reddcoin kosztuje na Bittrexie. No, dawaj, Kaziu. Problem z portfelem jest taki, że czasami się przywiesza. To zauważyłem, że czasami momentami się przywiesza. Nie wiem, od czego to... O, zobaczcie, jeszcze lepiej, siedemdziesiąt sześć satoshi. Także cena dobra, czyli siedemdziesiąt sześć tysięcy satoshi to macie, to macie tysiąc, tysiąc Reddcoinów. Ja chyba sobie właśnie kupię te tysiąc Reddcoinów. Zobaczmy, gdzie ten kalkulator był. Ciekawe, ja tu sto wpisałem, a jak wpiszę sobie tysiąc, no zobaczcie, tygodniowo jednego Reddcoina, a niech się mnoży. Za takie ce-, za taką cenę to takie, tak to wygląda. Dobra, idziemy dalej. Jeśli chodzi o wydarzenia, to nie to, to też nie to, to. Jeśli chodzi o wydarzenia. trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące osiemnastego roku, czyli niedługo, ma być wypuszczony Red I D. Chodzi o to, że powiązujemy nazwę użytkownika tego Reddcoina z innymi informacjami, na przykład kluczami prywatnymi, I D sieci społecznościowych i tak dalej. Za, za, zalinkuję ten, bo to jest tutaj, gdzie to jest, niech ja to znajdę. To jest tutaj opisane. Tak, musi być zweryfikowany blockchain i tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, że oni chcą wprowadzić, e, wprowadzić taki właśnie, żeby to jest, to jest wstęp do tego, żeby można było płacić, czyli wchodzimy sobie na Facebooka, klikamy, e, klikamy sobie i czy na przykład wchodzimy sobie na YouTube'a. Wchodzimy sobie na YouTube'a, jest jakiś filmik, jak widzicie, ja sobie ostatnio Subnauticę oglądałem i gdzieś tam pod filmem klikamy, czy na przykład o, wchodzimy sobie na film, fi-, na film Fila Koniecznego, wchodzimy sobie na ten film, oczywiście wyłączę, żeby on nam się tu nie otwierał i będzie pewnie opcja zapłać jemu dotację. Zamiast ma go łoić Bitcoin, znaczy Bitcoin <laughs> mówię, YouTube ma go łoić, to może można będzie, można będzie mu zapłacić. Fajny pomysł, całkiem ciekawy. Wydarzeń niestety za dużo nie ma. Jak widzicie, jest tylko jedno wydarzenie, aczkolwiek dosyć duże, więc można się spodziewać, że pewnie troszeczkę kurs pójdzie do góry. Więc inwestycja do trzydziestego pierwszego marca całkiem ciekawa. Całkiem ciekawa. No i zostaje nam chyba tylko podsumowanie. Plusy i minusy. Na pewno plusem jest bardzo ciekawy pomysł. Na pewno plusem jest ten algorytm P O S V, czyli nie wymaga ani G P U, ani A S I C-ów. To jest, to jest ciekawa, to jest ciekawa informacja i oczywiście niewielka cena, to napiszemy poniżej jednego dolara, to jest tak naprawdę poniżej jednego centa. Możliwość inwestycji i short term, i long term. Także ciekawe minusy teraz, no bo jak to mawia prezes Ochódzki Ryszard, Ważne, aby plusy nie przesłoniły Wam minusów. Niewiele wydarzeń. White paper słaby, moim zdaniem to jest za mało, jak dla mnie, dla osoby technicznej. Na tą chwilę nie jest powiązany z sieciami społecznościowymi, czyli tak naprawdę to w tej chwili nie działa. Poza tym, że jest jakiś tam portfel, który się synchronizuje, to nic więcej nie ma. No i oczywiście konkurencja, bo to nie jest jedyny projekt. Ja postaram się o innych projektach tego typu nagrać, bo to nie tylko, nie tylko to. Także tak to wygląda. Jeszcze też zapomniałem wspomnieć o stronie internetowej tego ReddCoina. Jest sporo informacji, aczkolwiek to, co ja powiedziałem, ja nie lubię, jak wszystko jest na jednej stronie. Tu są oczywiście odnośniki, jest Block Explorer, jest ich blog. Można sobie wejść na bloga, oni tutaj piszą wszystkie jakieś instrukcje. Są dosyć aktywni społecznościowo, to, czy to trzeba napisać, to trzeba napisać plus. Plus są oczywiście na tych różnych jakichś tam Red Headsach i tak dalej, i tak dalej. Jest Wikipedia ich własna, można sobie wejść na Wikipedię, wszystkie informacje uzyskać. Jest taki filmik, który generalnie charakteryzuje, o czym jest ten ReddCoin. Aczkolwiek, aczkolwiek no ja bym oczekiwał, żeby ta strona była, ta strona była, nie mogę znaleźć tutaj przynajmniej, nie mogę znaleźć tutaj zespołu. Gdzieś tutaj, tu są jakieś pytania i odpowiedzi z deweloperami, ale gdzieś nie widzę na wierzchu tego zespołu, także dosyć taki chyba, może ja jestem trochę już ślepowaty na starość, a może nie, ale nie widzę gdzieś ich tego zespołu. Jakby ktoś miał link do zespołu albo miał jakieś informacje, to prosiłbym o komentarz. Także no właściwie wszystko jest. Portfel, oczywiście portfele Windows, Mac, Linux, kod źródłowy, można własny portfel napisać. Tutaj jest co jest, oczywiście pobierz portfel, nie wiem po co tu zrobić pobierz portfel, jak pod spodem są portfele, dla mnie to jest idiotyzm, no ale tak to bywa. No i tyle właściwie o tym ReddCoinie. Myślę, że ze względu na cenę to na pewno opłaca się zainwestować, bo jakiś tam zarobek na tym można. Wiecie, jak coś kosztuje poniżej stu satoshi, no to się kupienie tam tysiąca sztuk, to co to są za pieniądze? sto tysięcy satoshi to jest na tą chwilę ile bitcoin kosztuje. Zajrzyjmy, zajrzyjmy na ten Coin Market Cap, gdzie jest ten Coin Market Cap? Weźmy sobie tutaj na Market Cap, ile bitcoin kosztuje. Bitcoin kosztuje dziesięć tysięcy dolarów, no to sto tysięcy satoshi to jest dziesięć dolarów. No, to się mówi parę browarów. Także <clears throat> opłaca się zainwestować, ja zainwestuję, to od razu mówię. Także wracając do mojej prezentacji małej, ja inwestuję na krótki termin, bardziej z ciekawości niż z czegokolwiek innego. Zobaczymy, jak ten cały, ten cały portfelik tutaj, jak widzicie, on jakimiś takimi paczkami się synchronizuje, jak widzicie, się kółko kręci, czyli jest brak odpowiedzi, coś tu jest niedopracowane. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Końcowa ocena siedem i pół na dziesięć.
Ze względu na, na to, że projekt jest fajny, ale troszeczkę więcej oczekiwałbym przede wszystkim od white papera, ale może ja jestem trochę skrzywiony ze względu na swoje wykształcenie i pracę. Mało wydarzeń to jest minus. Zobaczymy. Jeżeli by im się to przyjęło, jeżeli by się okazało faktycznie, że oni by stali się, staliby się taką nakładką, można by było do Facebooka nakładkę, czy do innych różnych rzeczy i takie do YouTube'a i płatności, to myślę, że kurs mógłby wystrzelić, bo tu nie jest duża wartość rynkowa. Tak naprawdę, gdzie to było tutaj? Wejdźmy, zobaczcie, on, oni są warci w tej chwili dwieście trzydzieści milionów dolarów. Coż to jest za pieniądz? dziewięćdziesiąte miejsce mają, także tutaj jest szansa, że, że to urośnie. No gdzie jest? Aha, to jest ten, to nie to. To dużo już tych okienek tu potwieranych. Także na tą chwilę to tyle. Jak zwykle zapraszam Was do komentarzy, zapraszam Was do dyskusji. Jeżeli macie jakieś pytania, to albo komentarz, albo pod mailem. I tyle. Żegnam się z Wami. Do następnego razu.